Cześć, witam Was wszystkich, siemanko. Przyszła do mnie wędka od firmy Mifine. Taki ultralajcik, zamówiłem sobie ksulek taki, następny. Wędka przyszła w takiej twardej tubie, naprawdę twarda ta tuba jest, porządna, zabezpieczona, porządnie. Jeszcze dodatkowo oznaczenie, że przedmioty, które łatwo można uszkodzić. Ja już tutaj otworzyłem ten plaster. Jest taki dekielek w tej tubie, plastikowy, mocny. Także wędka w pokrowcu, w tej tubie, bo poprzednie moje wędki, te co przyszły do mnie wcześniej, były zapakowane w taki karton delikatniejszy niż ten, bo ten jest naprawdę bardzo mocny. Z całej siły mogę go ściskać i nic mu nie zrobię. Tamte były w takim lżejszym kartonie i w takim pompowanym jakby rękawie zabezpieczone. Więc jest to wędeczka firmy Mifine Nano Jig, 83 cm długości i ciężarze wyrzutu od 5 do 2 gram. Więc taki prawdziwy ksulek. Wyjmiemy go z pokrowca. Pokrowiec jak zwykle ortalionowy. Wszystkie te wędki przychodzą są w takich pokrowcach ortalionowych. Więc powiem Wam tak. Kijek naprawdę dobrze i ładnie wykonany. W promocji, jeżeli się trafi, można go kupić już od 190 zł. Za długość 168 cm. 183 jest zawsze o te 20 zł droższy. Także jak dobrze się poszuka, tak wykonaną wędkę warto za te pieniądze sobie kupić. Szczytóweczka cieniutka, jak igiełka.
Dolnik wykonany z uchwytem kołowrotka, takiej imitacji karbonu. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, może się podobać naprawdę. Powiem Wam tak. Jak zobaczyłem tą wędkę, od razu banan na twarzy, bo naprawdę wykonana jest bardzo ładnie, rewelacyjnie, z dbałością o szczegóły. Dodatkowo szczytówka do transportu zabezpieczona jest w takiej rurce przed uszkodzeniem, przed złamaniem. Tu jest taka zatyczka. Proszę bardzo. Bo szczytóweczka naprawdę jest bardzo, bardzo cieniutka. To jest ta rurka, która zabezpiecza nam szczytówkę. No i bardzo dobrze chwali się to firmie, że firma stara się zabezpieczyć swoje artykuły, żeby nie zostały uszkodzone w czasie transportu. Więc wędeczka, tak jak już mówiłem, może zdejmę, bo tutaj są te metki Mifine. Tak jak już mówiłem, wędeczka ma 183 cm i ciężar wyrzutu od 0,5 do 2 gram. Więc taki prawdziwy ksulek z wklejaną pełną szczytówką. Występuje jeszcze w długości 168 cm. Waga tej wędki jest 52 gramy, 168 cm, 50 gram. Średnica w tej wklejanej szczytówki tutaj przy górnej przelotce to jest całe 0,78 mm i długość 21,5 cm. Nie jest długa ta szczytówka wklejana. Ma 21,5 cm. Średnica blanku przy uchwycie kołowrotka producent podaje 5 mm. Ja po zmierzeniu, po moim mierzeniu okazało się 5,3 mm, więc nieduża różnica. Co do długości. Długość tej wędeczki producent podaje 183 cm. Jak zmierzyłem, wędka ma 180 cm długości. To jest taka różnica.
I wędki, które producent na stronie pokazuje, mają tutaj białą całą tą wklejaną szczytówkę. Do mnie przyszła z czarną szczytówką. Myślałem, że po prostu ta wędka jest nie tej gramatury, co ja potrzebowałem, nie? Nie, to jest gramatura taka, jak potrzebowałem, od 0,5 do 2 gram, ale nie, szczytówka nie jest pomalowana. Może i dobrze, bo nie za bardzo podobała mi się ta szczytówka na biało polakierowana. Całość wykonana jest z karbonu 30T, tak jak większość wędek Mifine. Posiada 8 przelotek Sigwide'ów LS. Pierwsze dwie są na wyższych stopkach. I uchwyt kołowrotka Fuji. Ma bardzo krótki dolnik, jeżeli można to nazwać dolnikiem, bo całość ma 15,5 cm długości. Wędeczka wykonana jest naprawdę tak jak wszystkie, które do mnie przyszły, bardzo ładnie, z dbałością o szczegóły. Równiutko są powklejane przelotki. Cały blank z wklejaną szczytówką jest bardzo równy i bardzo dobrze wykonany. Może podobać się też uchwycik. Nie wiem, czy każdemu się spodoba. Jednym się spodoba, drugim nie. Ja na przykład byłem sceptycznie nastawiony do tego dolnika, jak widziałem go na ilustracjach, że on jest taki króciutki, czy to będzie w ogóle dobrze trzymać w ręku. Ale jest to wędka do takiego lekkiego dżigowania na takie mikrojigi. Wydaje mi się, że nie potrzeba tutaj nie wiadomo jakiego dolnika przy takim obciążeniu takimi przynętami. Akcja tej wędki jest opisana jako fast i po takich próbach na sucho naprawdę takim faścikiem fajnym jest. Obciążenie 30 gram.
Obciążenie 40 gram. Obciążenie 50 gram. Ma szybką akcję. Akcja tej wędeczki naprawdę może się spodobać. Ja podepnę sobie pod nią kołowrotek, który też zakupiłem na AliExpress. Jest to kołowrotek Tegmen 2000S o wadze 143 gram. Ja po zważeniu, moja waga pokazała razem z plecionką 146 gram, więc cały zestaw nie będzie ważył nawet 200 gram. Może podepniemy. Stopka kołowrotka pasuje do tego uchwytu bardzo dobrze i przedstawia się to następująco. Rewelacja, naprawdę rewelacja, bo kołowrotek leciutki, wędeczka leciutka, będzie można sobie podźwigować. Chwycik jest ładnie zrobiony z takiego karbonu. To wszystko naprawdę bardzo dobrze wygląda. No nic, resztę będę chciał pokazać Wam nad wodą. Na razie u mnie zima, mróz, stawy, kanały, wszystko zamarzło. Na rzece, na Wiśle rybki są na zimowiskach, bardzo trudny do nich dostęp z brzegu. Także trzeba przeczekać jeszcze jakiś czas. Prognozy są obiecujące, ponieważ ma nadejść niedługo wiosna, więc będziemy mogli sobie już w tych lepszych warunkach powędkować. Pozdrawiam Was cieplutko. Widzimy się nad wodą. I jeszcze taka mała prośba do Was. Jeżeli chociaż troszeczkę podoba się Wam to, co ja robię, to mile widziana by była subskrypcja, komentarz, łapka w górę. Bardzo bym się z tego ucieszył. Siemanko.